Rzut za trzy, a magluje dzisiaj Michała Kołodzieja, koszykarza Enei Stelmetu Zastalu Zielona Góra. Właściwie najchętniej bym powiedział ciągle albo jeszcze z kontraktem na dalszą część sezonu, bo fajnie pan w tym sezonie wypadł, ale najpierw dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie. A jakby pan dzisiaj na dzień dobry odpowiedział, co będzie z panem w przyszłym sezonie, to pan wie, czy zero? Biała kartka i tyle, bo do końca sezonu ma pan chyba kontrakt w Zastalu, nie?
E, tak, no nie wiem, od razu powiem, że nie wiem, bo ten sezon się jeszcze nie skończył i e,
No, wie pan, gwiazdy w ofertach przebierają, no.
a tam gwiazdy może tak, ja jeszcze nie jestem gwiazdą, więc e, ja nie wiem, e, więc myślę, że to w najbliższych tygodniach się będzie rozgrywało.
Okej, jest pan nazywany, czy był pan nazywany tutaj przez gości między innymi tego programu najbardziej stabilnym koszykarzem Zastalu Zielona Góra w tym sezonie. Przychodzili tu kolejni i chwalili pana generalnie za, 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 za tą stabilizację i stabilność formy. To jest ocena z zewnątrz. Najpierw chciałem o panu właśnie pogadać indywidualnie. Ja, ja, jak pan uważa? Pan rzeczywiście był, uważa swoją formę za stabilną przez cały sezon, wszystko było ok, jest pan zadowolony z tego, co, co w Zastalu osiągnął, nazwijmy to, chociaż właściwie tak jakby spojrzał na, na, na wynik drużyny, to osiągnięciem wielkim nie jest w tej chwili przedostatnie miejsce być może, ale samego Michała Kołodzieja, jak, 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 co, co, co pan powie o tym sezonie w swoim wykonaniu?
E, to ja jestem zadowolony generalnie. E, mogę się zgodzić z tą tezą, że ten sezon był sta- w tym sezonie byłem stabilny.
Jak miło! <laughs>
E, może poza pierwszymi siedmioma meczami, gdy mm, te minuty, że tak powiem, nie wiem e, z jakiego powodu, czasami były większe, czasami mniejsze, czasami w ogóle mnie nie było na parkiecie.
Mhm.
Różne tam turbulencje były, ale no to, to było na początku i tam po tych pierwszych siedmiu meczach e, złapałem taką formę, że, że, że no grałem stabilnie e, do końca sezonu. Ja jestem zadowolony. Czy możemy gadać o sukcesie w tym sezonie? No...
Znaczy mówię tylko o panu, tak, na razie, bo o Zastalu sobie porozmawiamy za chwilę.
A, okej. Okej.
To, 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 a pan jakby o sobie powiedział, czy, czy, czy wziął siebie pod lupę, to pan osiągnął jakiś sukces? No kurczę, dalej nie wiem jak, jak umiejscowić, bo, bo, bo ten Zastal walczy o utrzymanie, tak, nawet pojedynczego koszykarza, ale jak, jak pan nazwał to, co pan no, osiągnął w tym Zastalu, tak?
Mhm.
Bo pamiętam spotkanie na stadionie, gdzieś tam przed sezonem siedzieliśmy, do niego zresztą wrócę za moment, to, to, to tam pan mówił, że, że generalnie o grę chodziło przede wszystkim, tak? Żeby grać, więc minut to pan ma dużo, ale, ale co z tych minut wynikało?
Tak. E, no taki był plan, żeby przyjść, grać. E, I, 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 i no też grać przy okazji dobrze, no bo grać, żeby tylko grać, to, to, to też jest inny temat, ale ja jestem generalnie zadowolony, taki właśnie miałem plan, żeby przyjść i udowodnić troszkę wszystkim, że mogę być tym zawodnikiem, na którego można stawiać.
Mhm.
Starałem się bardzo właśnie przez poprzednie miesiące i w lato o to, żeby tą formę mieć jak najwyższą w tym sezonie, bo poprzedni sezon nie był dla mnie zbytnio udany. Więc chciałem tutaj przyjść i, i, i pokazać troszkę, że, że mogę być jednak tym zawodnikiem, na którego można stawiać, który może pomóc wygrywać mecze, który czasami może sam o wyniku decydować i jestem z tego zadowolony, bo w większości sezonu to mi się udawało.
Okej. Wy, polscy gracze, którzy tutaj przyszli do Zastalu, to może brzmi tak nieprzyjemnie dla was, tak? Ale niejednokrotnie byliście nazywani ludźmi, yy, którzy, o których nikt się nie bił, o których nikt nie walczył, których nikt nie chciał, nawet ktoś yy, kiedyś powiedział i, i Zastal zbierał tych, których nikt nie chciał, bo, no bo wiadomo, jakie Zastal miał problemy.
Mhm.
Wiadomo, że, że też się mówiło, że nikt nie chce przyjść w ogóle do Zastalu w zasadzie i, i, i że będzie miał problem z polską kadrą, z jej, z jej, z jej y, utworzeniem tej y, polskiej kadry. No i pan sobie przyszedł tu i niech pan powie, jak pan myślał o tym, co tu się może wydarzyć, tak? Bo pamiętam to spotkanie właśnie na stadionie pierwsze, biednie wyglądaliście strasznie, tam każdy ubrany zupełnie inaczej. Dzień wcześniej albo dwa dni wcześniej zrezygnowała fizjoterapeutka, więc pan Wojtek, który ją zamienił, pierwszy taki przestraszony też przyszedł. Tak biednie wybiegliście na ten trening straszliwie. Tak się z wami rozmawiało, takie podśmiechujki lekkie były. Co pan myślał przed przyjściem do Zastalu? Co pan myślał, jak był na tym, na tym stadionie? I co później się działo, jeżeli chodzi o rzeczywistość? Czy to się rozwinęło w pozytywną <laughs> stronę? Czy, czy to było to przez cały sezon, czego się pan spodziewał? Czy, czy rzeczywiście, że będą turbulencje i będzie dramatycznie, śmiesznie, łzawo może momentami? Jak, jak, jak z tego punktu widzenia ten sezon pan ocenił?
Znaczy na takie rzeczy, <laughs> co tu się działy, czasami się nie da nawet przygotować, bo można mieć jakieś tam e, wyobrażenie, e, co, co się w tym e, Zastalu może dziać w tym roku. Ale no mm, z tygodnia na tydzień można powiedzieć, że było ciekawiej. <laughs> Ujmę to tak. E, no,
No dobra, ale szedł pan tutaj i myślał, dobra, ryzykuję, bo chcę więcej grać, chcę się pokazać na tym rynku, ryzykuję, ale kurde, pewnie piętnastego kasy nie będzie i będę musiał chodzić i prosić. To tak mniej więcej takie myśli przebiegały, czy, czy coś zupełnie innego?
że no wszyscy wiedzieli, w jakim, w jakim miejscu jest Zastal przed sezonem i no, żeby teraz mówić, że nie ryzykowałem, no to mm, bym skłamał.
Mhm.
No oczywiście było, było ryzyko, klub nie miał e, dobrej opinii wśród zawodników, wśród trenerów, praktycznie we wszystkim, u każdego w środowisku. E, więc no było to, było to jakieś ryzyko. E, ale no mm, były też plusy tego ryzyka, no bo z ryzykiem związała się też właśnie możliwość pokazania, możliwość właśnie odgrywania większej roli w zespole. Ja mogę powiedzieć o sobie, tak jak pan tutaj nazwał, że byliśmy takimi trochę wyrzutkami, których nikt nie chciał.
Coś w tym rodzaju, no.
Coś w tym rodzaju. Można tak powiedzieć, ja mogę powiedzieć tylko o sobie, że no w ofertach nie przebierałem.
I no doszło do tego momentu, że te ryzyko musiałem podjąć, żeby moja kariera poszła do przodu.
No dobra, ale te, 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 te historie z sezonu, już nie mówię, żeby pan ten najciekawsze opowiadał, czy najbardziej tajemnicze, które nie mogą wyjść z szatni, ale to rzeczywiście y, y, było szokujące nawet momentami w stosunku do pańskich myśli przedsezonowych. To, tak zadziwiające rzeczy się działy?
Nie, aż tak zadziwiające nie. Eee, no to
No pamiętamy, na dzień dobry nie mogło przyjechać, przyjechało dwóch zawodników amerykańskich, nie mogło dwóch zawodników zagrać, tak?
tak. No na przykład ciekawa sytuacja, jak przyjechał zawodnik właśnie, który miał dla nas grać i mieliśmy jakiś tam sparring e, właśnie przedsezonowy, chyba pierwszy.
Mhm.
No i on przyjechał i właściwie obejrzał nasz mecz. E, jeden z trenerów miał urodziny, przyniósł dla nas pizzę, on tą pizzę zjadł.
To Stochart się chyba nazywał, tak? O ile dobrze.
Tak, i on następnego dnia powiedział, że on jednak nie chce tu grać. <laughs> Więc to takie sytuacje...
<laughs> To wydał pieniądze jeszcze, chłop stracił, tak? Bo wydał pieniądze na pizzę.
Yy, nie, to trener, trener miał urodziny.
A trener pizzę, sorry.
Trener. Trener pizzę przyniósł, on mecz obejrzał. Nie, może aż ta gra się nasza nie podobała mu, że zdecydował, że nie będzie grał. No nie, nie, powiedział trener.
A powiedział to wam? Zawodnikom?
No i po prostu przyszliśmy na drugi dzień, bo mieliśmy chyba trening drugiego dnia i trener powiedział, że on jednak nie będzie grał i że musimy szukać nowego zawodnika.
A, myślałem, że może powiedział... A, myślałem, że może przyszedł do was chłopaki, nie, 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 ja jestem troszkę za dobry dla was, ja, ja wyjeżdżam.
Tak. No to na takie rzeczy się nie da przygotować. No, z perspektywy czasu to jest śmieszne teraz, ale no na początku <laughs> no to róż, różne, różne myśli e, przychodziły do głowy.
Niech pan coś jeszcze opowie.
No nie, no to wiadomo, się teraz śmiejemy, mm, ale no trze- trzeba było mieć troszkę, troszkę twardą psychikę, żeby te wszystkie rzeczy na początku znosić.
No dobra, ale śmieszne były te, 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 nie było ich może multum, ale te spotkania z radnymi, z przedstawicielami jednego urzędu, drugiego urzędu. Jak, jak, jak zawodnik przyjmuje coś takiego? Tak, z jednej strony oczywiście wiadomo, że jest problem, bo tam zbliża się jakiś ten magiczny piętnasty i wiadomo, że macie problem z płatnościami, a z drugiej przychodzi jakiś paru poważnych gości, może i pod krawatami niektórzy, i zaczynają wygłaszać swoje mowy.
Mhm.
Czy, czy, jak, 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 jak zawodnik reaguje? Aha, no w końcu przyszedł poważny facet, to będą pieniądze? Czy sobie myśli, ha, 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 przyszli, pogadali, a i tak nie wiadomo, co będzie.
No tutaj u nas trener e, zrobił dobrą robotę, bo mm, wiedzieliśmy, że będzie dużo właśnie dla nas informacji nowych, że będą przychodzić ludzie, będą mówić o różnych rzeczach, będą przychodzić dziennikarze, mówić o różnych problemach naszych, o których w ogóle nie mieliśmy pojęcia.
Mhm.
Ale no tutaj trzeba powiedzieć, że trener zrobił dobrą robotę, że tak troszkę nas odsunął od tego, przygotował nas na to, że właśnie różne informacje będą się e, pojawiały, że mm, właśnie będą problemy, niektóre będą prawdziwe, niektóre nieprawdziwe, niektóre będą e, zmyślone. E, ale tak, trener tak, tak, który był na początku.
To trener Dedek, o nim mówimy, tak? Mhm.
I, ale no też tłumaczył nam, że mimo tych wszystkich informacji, które dostajemy, no to jednak sprawy idą w dobrą stronę. Że było, było to światełko w tunelu, że, że te sprawy organizacyjne i te sprawy w kwestiach finansowych no jednak e, idą do przodu, więc e, my to tak nie za bardzo e, zawracaliśmy sobie tym głowy, no wiadomo, jak róż...
No dobra, ale ja pytam o to. Przychodzą faceci, mówią, cisza jest, wszyscy słuchacie.
Tak.
Jezus Maria, mówią, tak, tacy są wiarygodni, że, że na pewno te pieniądze przypłyną, czy tak posłuchali, spłynęło, a i tak nie jesteśmy pewni, co będzie dalej.
Myślę, że można było dać wiarę w to, w to, co do nas mówili, ale no zawsze było z tyłu głowy, że no póki nie zobaczymy, to nie uwierzymy.
Okej. Coś jeszcze ciekawego?
Nie, no wiele, to tutaj byśmy siedzieli z pięć godzin chyba.
Proszę, proszę, mamy dużo czasu, no.
Musiałbym sobie napisać przed, nieprzygotowany wszedłem, widzi pan.
Bany, baty, znaczy baty czy bany, jakby tego nie nazywał. Wizowe problemy przecież części zawodników. Nowak jadący, nie wiem, w bagażniku z, z trenerem Dedkiem z Lublany.
O, tak, tak, tak. O Jezus. Nie, no nie w bagażniku chyba.
No dobra, żartuję oczywiście.
Tego nie wiem jeszcze. <laughs>
Żartuję, ale, ale lecący, wzywany z Belgradu do Lublany i tak dalej, i tak dalej. Cudawianki, to, to my, szczerze powiedziawszy, też się, się dziwimy, co się działo w tym, w tym sezonie. Zresztą teraz Rako też zadziwiająca sytuacja, tak?
No dlatego, dlatego myślę, że <laughs> mimo tych wszystkich e, sytuacji, które się działy, no to można tu mówić o jakimś małym sukcesie naszym, że jednak te kilka meczów udało się wygrać.
Poleciał, nie doleciał. Okej, historyczny sezon w takim razie rzeczywiście. A wróćmy jeszcze do pana, do, do pańskich nawet zdobyczy statystycznych, tak? Tam próbowałem to zapamiętać. Mniej więcej około dwudziestu czterech minut pan mhm. pogrywał osiem punktów, osiem i trzy dziesiąte chyba punktu, niecałe cztery zbiórki na mecz. Tutaj od tej strony statystycznej w ogóle zainteresowany pan jest, takie mam wrażenie, że koszykarze zawsze mówią, nie, nie, najważniejsza jest drużyna, ale gdzieś tam ambicja jakaś jest, żeby też najlepszym być jak najbardziej, tak?
Mhm.
Jak, jak, jak od tej strony panu się podobają? Linijka pańska się podoba?
A myślę, że jest okej. No, na pewno każdy koszykarz śledzi swoje statystyki, bo one też troszkę mówią, e, e, jak to wygląda. Oczywiście one nie mówią wszystkiego, bo, bo niektórych rzeczy się nie widzi w statystykach, ale ja statystycznie jestem zadowolony. Oprócz jednej rzeczy, e, te rzuty trzypunktowe, z których no tak, o, no to, to jest, tak, to jest rzecz, z której byłem znany zazwyczaj w poprzednich sezonach, gdzie ta skuteczność u mnie była bardzo dobra.
A, tam jest dwadzieścia parę procent chyba, tak? dwadzieścia osiem chyba, coś takiego. Oho.
W tym sezonie jakoś te rzuty nie wpadały i właśnie na statystyki patrzę pod tym kątem, może nie, że w formie samozachwytu, ale właśnie co, co można poprawić w kontekście na przykład następnego sezonu.
Ale ja wiem, że to jest głupie pytanie, okej, ale zadam. A da się odpowiedzieć na pytanie, o, może tak sprytnie. A da się odpowiedzieć na pytanie, czemu te trójki w, nie wpadają akurat w tym sezonie? Za mało treningu? Nie wiem. Za mało.
No, myślę, że można odpowiedzieć, bo y, jest wiele przyczyn. Nie ma na pewno jednej przyczyny. Y, czasami jest to właśnie y, troszkę sprawa mentalna konfidensu. Gdy na początku troszkę mniej grałem, to te rzuty może były pod większą presją, którą nie nakładał nikt inny na mnie, na mnie oprócz samego siebie. E, oczywiście im więcej tych rzutów się oddaje w meczu, tym no wiadomo, na więcej można sobie pozwolić, trochę ta ręka jest luźniejsza. E, też trochę W tym, w tym sezonie pograłem na, na pozycji numer pięć, co też jest bardziej wymagające fizycznie i, i, i troszkę jak się tam e, pobije pod koszem, to te rzuty też troszkę na innym zmęczeniu są później oddawane. No jest kilka przyczyn. E, Ja wiem, co, co, co można poprawić, nad czym, nad czym można popracować, ale no mówię, kilka przyczyn jest.
No dobra, to jak pan mówi, że jest pan taki zadowolony z tego sezonu? I rzeczywiście myślę, że obserwatorzy, my yy, możemy powiedzieć jednoznacznie, że fajny to był sezon w pańskim wykonaniu. To rozumiem, że tak górnolotnie pańska wartość na rynku wzrosła, tak? Pan, pan, pan to czuje? Teraz na przykład już agenta pan ma, rozumiem, tak?
Tak, tak, tak.
Już dzwoni, słuchaj, mówi jakieś tam zainteresowanie.
Że mam nadzieję, że wzrosła, no bo, bo...
<laughs> Zainter... No nie, po, przez to można odczuć ewentualnie, jak tam agent dzwoni i mówi, słuchaj, tu się kończy sezon, Zastal za chwilę w niedzielę, tam w sobotę kończy, a już ten, ten, ten i ten się interesuje.
Tak.
Czy tak fizycznie jeszcze tego nie czuć?
Trochę czuć.
No.
Zapytania są, nie ma konkretów na razie z żadnej strony, ale no jak się robi dobrą robotę i gra się dobrze, no to zawsze ten jakiś tam odzew jest.
Mhm.
U mnie y, już coś tam się zaczyna dziać, więc...
A pański najlepszy mecz to jest Start Lublin, czy to jest Spójnia Stargard? Bo punktowo to są największe mecze, aczkolwiek ten Start Lublin dwadzieścia pięć mhm. punktów to jest przegrany mecz przez drużynę, dwadzieścia jeden wygrany przez, przez zespół Zastalu ze Spójnią. Czy może jeszcze zupełnie inny, gdzie punkty może znikają, ale w którymś meczu pan mhm. zagrał tak, że, że, że powie pan nie, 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 nie te rekordy punktowe, tylko inny mecz był mój najlepszy.
Myślę, że ten ze Spójnią był dobry.
Mhm.
Eee, ze Startem Lublin, no okej, może w, e, u siebie ofensywnie był dobry z mojej strony, bo praktycznie wszystkie rzuty wpadały, dobre decyzje podejmowałem w ataku, ale w obronie e, no już wyglądało trochę inaczej i przez to też to przegraliśmy mecz. Więc e, jeśli o taki najlepszy mecz, no to, to myślę, że z tą Spójnią. Jeszcze graliśmy w N B L-u, e, mecz tam też, e, może poziom całego meczu nie był e,
Jak większość.
bardzo duży, ale podobało mi się w tym meczu, że mimo, że nam nie szło i, i naprawdę graliśmy zupełnie odwrotnie, tak jak chcieliśmy, to nie odpuściliśmy. Ja też wtedy dobrze zagrałem. Ale myślę, że mój najlepszy mecz to ze Spójnią.
Okej, yy, no dobra, a teraz niech pan mi powie, Dedek Sirvydis, zmienił się trener, to też jedno z wydarzeń w Zastalu, tak? Zresztą wszyscy tak czekali, czekali, co ta Rada Nadzorcza zrobi, jak się zbierze, jak wy się zjedziecie z tego wolnego, słynnego również, tak?
Mhm. Tak, tak.
Cztery dni, mają jechać, nie mają jechać, właściciel się burzy i tak dalej, i tak dalej. Yy, to, po, yy, to najpierw o Dedku, może tak.
Mhm.
Pan był chyba jedynym, jedynym koszykarzem, o ile się nie mylę, bo mogę się mylić, bo nie wszystkie wywiady słyszę czy czytam, który tak jasno powiedział, coś się wyczerpało między Dedkiem a, a, a drużyną. Yy, wyczerpało, czy tam formuła się wyczerpała. Pamiętam, że do mojego mikrofonu pan to, pan to powiedział. To o, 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 co, o co chodziło właściwie? Może pan powiedzieć właściwie, o, o, o co chodziło w tym wyczerpaniu? Już wy jego nie rozumieliście, nie miał on pomysłów na was, yy, czy jak?
Ciężko tak powiedzieć, co, co zaważyło o tym, że, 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 że no taka sytuacja nastąpiła. Mm. Myślę, że mieliśmy przebłyski w tym sezonie pod trenerem Dedkiem, że naprawdę potrafiliśmy fajnie grać, ale no z jakiegoś powodu nie potrafiliśmy tego przełożyć na... żeby to robić na co dzień. Że po prostu to, te pomysły, które trener Dedek nam proponował, e, potrzebowaliśmy po prostu, e, że albo to robimy na sto procent, albo nie robimy tego w ogóle, bo e, taktyka, jaką nam proponował, no, no wymagała tego, że jednak każdy w to uwierzy i w te mecze, które wygrywaliśmy, które prezentowaliśmy się bardzo dobrze, no to rzeczywiście to wykonywaliśmy. No później już było wiele, wiele problemów, e, nawet nie...
No ale to nie, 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 nie wiem, jak pan mówi to słowo uwierzy, to nie uwierzyła część koszykarzy, że można tak robić? Czy nie wiem, taktyka była za mądra, za głupia, za jaka?
Szczerze mówiąc, to ja nawet nie wiem, czy kwestie koszykarskie zaważyły o tym, że, że, trener, że tutaj była zmiana trenera.
O.
No mówię, no ta gra no, nie wyglądała najlepiej, no nie można się oszukiwać. Myślę, że też nie można tego z, zrzucić wszystkiego na trenera, no bo trener może zrobić do jakiegoś momentu.
Znaczy nie, sama zmiana trenera to oczywiście też nie, nie była tylko koszykówka, bo przypominam, tam właściciel dość dużą rolę odegrał Janusz Jasiński, tak, tam później nastąpiły w związku z tym różne zmiany, tam się mówiło o ultimatum, że odchodzę, jeżeli Dedek odejdzie.
Jasne, tak.
Pan pewnie różne też słyszał informacje na ten temat, ale mi chodzi o to porozumienie mhm.
No cuda niewidy tam się działy.
Dedek a drużyna, tak? Czy, czy, czy ono się po prostu rzeczywiście w pewnym momencie skończyło? Nie wiem, koszykarze szli już yy, z taką myślą, kurczę, znowu idziemy i znowu, znowu nam będzie wkładał do głów coś, czego my i tak nie zrobimy, czy, czy to na czymś zupełnie innym polegało?
Może nie skończyła się ze względu na to, że ktoś, nie wiem, trenera nie lubi albo nie lubił to, to czego nam proponuje. No po prostu przegrywaliśmy bardzo dużo meczów pod rząd i, i no ciężko było uwierzyć nadal w to, że to, to, to może zadziałać. No, przegrywaliśmy mecz za meczem ee, i, i z jednej strony jest e, trener, który mówi, no musimy w to uwierzyć i my kolejny mecz wychodzimy i kolejny mecz przegrywamy.
A to nie daje skutku.
To nie daje skutku. No też nie, nie mówię teraz, że to trener, że to jest cała wina trenera albo cała wina zawodników, no bo tutaj wina leży po obu stronach, że te mecze przegrywaliśmy.
Spoko.
Ale no myślę, że ciężko było uwierzyć w te wygrane i, i no nie wiem, no właściciele zdecydowali, że jest potrzebny szok dla nas i zmienili trenera.
No dobra, i zmienia się trener i to jest efekt nowej miotły już, bo tam było pięć, chyba siedemnaście, pięć, dwadzieścia jeden, już kurde, już nie pamiętam, pięć dwadzieścia jeden było. Bilans za Dedka i trzy cztery jest bilans za Sirvidisa.
Chyba tak, no.
Efekt nowej miotły po prostu, że, że, że wiadomo, przychodzi nowy trener, każdy się bardziej stara. Czy ten system, który Sirvidis wprowadził, w to uwierzyliście?
Zawsze jest efekt nowej miotu, jak się zmienia trener, bo każdy tak jakby z nową kartą zaczyna.
Mhm.
Każdy, każdy się stara podwójnie, żeby mm, może ci, co mniej grają, żeby grali więcej, a ci, co grają więcej, żeby utrzymać się na tym stanowisku, którym są. No, trener też sprowadził swoje nowe pomysły. Dał nam trochę świeżości, trochę Właściwie trochę bardzo zmienił naszą grę, bo, bo bardzo zmieniliśmy z takiej szybkiej gry w ataku, e, którą graliśmy za trenera Dedka, gdzie ona skutkowała w dużą ilości rzutów, ale też często było dużo ilość, duża ilość błędów przez to. E, tak, trochę.
No tam było wariactwo, tak? Tam właściwie, właściwie w pewnym momencie trener Dedek mówił, też nie chcę na niego zwalać wszystkiego, ale trener Dedek mówił, musimy grać szybko, bo musimy grać szybko. I tyle.
No, to, to też jest metoda.
I
Też jest metoda, ale no e, wszystko jest dobrze, jak to wychodzi, a jak właśnie
to musisz zmienić wtedy, jak nie wychodzi chyba, tak?
a jak, no to właśnie, a przyszedł trener Sirvydis i zupełnie odmienił tą grę i w ataku, i w obronie. W obronie e, zrobiliśmy zupełnie, mm, zaczęliśmy robić nowe rzeczy, zaczęliśmy grać bardziej agresywnie na tej piłce, e, zmieniliśmy kompletnie rotację, w ataku po prostu zwolniliśmy grę i szukaliśmy słabego, słabego, słabego punktu w każdej, w każdej akcji, można powiedzieć.
Okej, czyli wychodzi, właściwie miałem pytanie, dlaczego Zastal w takim razie bronił się przed utrzymaniem, ale właściwie pan mi odpowiedział, bo przegrywał, bo tam coś nie grało, a teraz zaczął wygrać, ale dobra, ale jakbyśmy zostawili te poprzednie pytania, czy, czy, czy czemu tak słabo, czemu tak długo musieliśmy czekać, czy gdyby zmiana trenera była wcześniej, to szybciej byście się utrzymali? Tak krążą mi te pytania związane, związane z tą waszą grą, z tymi wynikami i z tym utrzymaniem.
Hmm. Ciężko powiedzieć, czy byśmy się szybciej utrzymali, bo po zmianie trenera potrafiliśmy grać bardzo dobrze z dobrymi drużynami, a przyjeżdżały do nas e, drużyny teoretycznie w naszym zasięgu i graliśmy słabo.
No.
Więc czy byśmy się szybciej utrzymali, albo czy zmiana trenera by szybciej nam coś dała, no ciężko powiedzieć, no bo tutaj mamy taki obraz, jaki jest.
Ale wy czekaliście na przykład?
E...
Pan czekał może, że, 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 że ta sytuacja, że przegrywamy, nie wierzymy, przegrywamy, coraz mniej wierzymy, że szybciej wymienią trenera działacze? Czy, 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 czy było coś takiego w drużynie nawet, że, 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 że kurczę?
Yy...
Bo my tak prorokowaliśmy, że z miesiąc wcześniej zmienią Dedka. I tam jeszcze miesiąc minął, minął i dopiero go zmienili, tak?
Mhm. Chyba co drużynie potrzebny był taki impuls nowy. I to czy, nie powiem teraz, czy zmiana trenera by, by to dała, nam potrzebny był właśnie albo zmiana trenera, albo zagrać jakiś super mecz, albo wygrać kilka meczów z rzędu.
Mhm.
Potrzebowaliśmy takiego impulsu, żeby uwierzyć w to, co robimy i, i, i że to naprawdę ma sens. A no,
Czyli mogło, paradoksalnie mogłoby się zdarzyć, że za Dedka coś wygracie i...
równie dobrze moglibyśmy za trenera Dedka wygrać dwa kolejne mecze, wszyscy by mieli confidence taki i, i, i jakoś by to poszło.
Mhm.
No ciężko teraz powiedzieć właśnie, więc
Okej. Pytałem pana o najlepszy mecz, a tej drużyny najlepszy mecz, który był? Taki kurczę, taki właśnie, że się poczuliście, że cie, tam mówią o nas słabi, a my tu potrafimy. Anwil?
chyba w Anwilu, no. Chyba w Anwilu zagraliśmy bardzo dobry mecz. Eee, może nawet najlepszy. No my graliśmy też kilka ważnych meczów, gdzie wygraliśmy z Sokołem też po wariackim meczu. Eee, z, trochę tak.
Z G T K to troszkę wariackim.
No też z Słupskiem wygraliśmy ten, co dał nam utrzymanie, ale no w Anwilu rzeczywiście te pomysły właśnie e, trenera Sirvydisa praktycznie w stu procentach zre- zrealizowaliśmy i, i no tak naprawdę dużo dała nam ta wygrana.
A była jakaś taka jedna wielka katastrofa?
Taka, że kurczę, wstyd było wychodzić z szatni do dziennikarzy.
Kurczę. No na pewno mecz z Arką zabolał i no właśnie te, te ostatnie mecze, które, którymi już mogliśmy szybciej sobie tą tę pozycję w tabeli poprawić, no więc y, zwłaszcza, że graliśmy oba w domu i tam z kim my przegraliśmy?
Mhm.
Przegraliśmy z Arką i z Lublinem, gdzie no z Arką zupełnie zaczęliśmy słabo, a z Lublinem no było przyzwoicie i w trzy minuty tak naprawdę oddaliśmy mecz, więc te dwa mecze myślę, że, że najgorsze.
Tak. No dobra, sezon się kończy i tak nie wiem, czy pan będzie w tym Zastalu, czy nie. Podejrzewam, że tu się zmieni zespół, w, znaczy w dziewięćdziesięciu procentach pewnie się zmieni, a może i w stu procentach, tego nie wiadomo, ale wspomnienia to z Zielonej Góry w takim razie, jakie będą te, te zabawne, te, te, te książka będzie yy, pańska pisana, mój rok w Zastalu <laughs> i, i podtytuł, nie wiem, śmichy chichy. Nie, nie, żartuję oczywiście, ale generalnie jak, jak ten pobyt w Zielonej Górze pan, pan będzie wspominał? Bo z jednej strony są te sytuacje przedziwne, z drugiej strony, nie wiem, poznaje się nowych kolegów, nowych ludzi, nawet, nie wiem, w klubie gdzieś, znajomych jakichś, tak jakby pan to wszystko do kupy złożył.
Mhm. Generalnie bardzo dobrze oceniam ten rok i, i bardzo dobrze będę go wspominał, e, głównie za sprawą no, całego materiału ludzkiego, który mieliśmy.
Mhm.
E, właśnie mimo tych wszystkich porażek, mimo tych wszystkich problemów, które w klubie się działy, to, to naprawdę mieliśmy świetną grupę ludzi i, i myślę, że jakbyśmy się tak razem nie trzymali, to, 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 to zupełnie inaczej by to wyglądało. E, no sezon kolorowy bardzo. E, ja tam lubię, jak coś się dzieje, może nie aż tak jak tutaj, <laughs> ale, ale na pewno pozytywnie, zwłaszcza też dla mnie, gdzie, gdzie przyzwoity sezon zagrałem. E, można też powiedzieć, że mm, zrobiliśmy no, tą, tą robotę, którą się nas oczekiwało, no, ten plan minimum, żeby się utrzymać w tej lidze. Bardzo fajnie, że to się udało e, zrealizować, e, więc generalnie pozytywnie.
A pan może wie, właśnie przypomniało mi się, czemu Kamaka Hepa pojechał, poleciał i nie wrócił właściwie. Bo to też, to też, to też do dzisiaj jest owiane tajemnicą, też jakieś przedziwne wydarzenie.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, że tam yy, słyszeliśmy, że tragedia rodzinna miała miejsce. Natomiast czemu on nie wrócił, a nagle się na Łotwie pojawił? Wy nie mieliście z nim kontaktu podobno za bardzo po jego wylocie, tak?
Nie wiem, nie mieliśmy. Generalnie on się kontaktował przez agenta, my tam informacje tylko dostawaliśmy od trenera, co nam, co się dowiedział nowego, to od razu nam powiedział. No, przedziwna sytuacja. No tutaj okazywaliśmy wsparcie, no bo wiadomo, tragedia rodzinna, bardzo trudny czas, ale później no tak no zupełnie, zupełnie nie zrozumiałem. Nie wiem, może mu się nie podobało tutaj, nie wiem. No. Przedziwna sytuacja.
Co się w tym Zastalu nie działo? W tym kierownik drużyny, kierownik drużyny przecież przez organy ścigania zatrzymany w pewnym momencie, że się tak wyrażę.
Wszystko się działo. No było wszystko, było wszystko.
Jezus, ale wy macie do opowiadania.
No a jaką mamy silną psychikę, że naprawdę my to wszystko tak na bok odsunęliśmy i tylko na koszykówce się skupiliśmy.
<laughs>
No ale to też jest zasługa, zasługa trenerów i wszystkich w klubie, że nas tam odsunęli od tego wszystkiego, co się dzieje.
Ale to się chyba też tak nie da, nie da oderwać tak zupełnie, bo to, bo to przychodzisz na trening, to każdy o tym gada, dziesięciu czy dwunastu facetów, to to <laughs> chyba się nie da oderwać, nie?
W stu procentach nie. Tak, tak. No,
A w domu się, o właśnie, to jeszcze zapytam, jak w domu jest, jak, jak takie cuda się dzieją, idzie pan do domu, rozumiem, żona, dziecko, tak, w domu?
Mhm, tak.
I co, przychodzi pan i tam też nadaje? Czy, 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 czy żona mówi, przestań mnie tu gadać o, o, o tym wszystkim, co się dzieje w Zastalu?
Nie, nie. Nie, no to jest świetny temat do rozmów, bo, <laughs> no bo tak naprawdę jak taki zwykły człowiek stanie z boku i posłucha tych historii, no to po prostu niektóre są, niektóre są nie do uwierzenia, nie do uwierzenia.
Wyraz niemożliwe, ja bym napisał. Niemożliwe, no, no dokładnie.
No tutaj nie mówię, że, że, że no nie wiem, że to tylko w Zielonej Górze się takie rzeczy dzieją, ale no ten świat koszykarski <laughs> to różne historie naprawdę przyjmuje i ten rok był naprawdę szczególnie obfity w historię, więc my chętnie o tym rozmawiamy.
O, pięknie. Dobra, to kończymy, ale chciałbym jeszcze, żeby pan ekspertem został teraz i powiedział mi, kto w playoffach zagra tam z tej, z tej, z tej, z tej grupki pięciu drużyn, które jeszcze, jeszcze walczą.
Mhm.
Pamięta pan? Bo jak nie, to odpalę tą tabelkę i szóste miejsce Spójnia, potem Start Lublin, Śląsk Wrocław, Dąbrowa i no Dziki chyba też jeszcze, tak, jeszcze mają szansę.
Kto tam jest? Start, Dziki, Dąbrowa. Ja myślę, że Spójnia i Śląsk.
Spójnia, Śląsk, ale to będzie siódmy i ósmy.
I jeszcze jedno miejsce Dąbrowa.
I Dąbrowa, okej.
Tak.
A na mistrza kto idzie?
Ciężko powiedzieć, ale bardzo mi się podoba Legia Warszawa w ostatnich tygodniach.
No, teraz gra bardzo dobrze, nie?
Bardzo dobrze. Złapali taki rytm, że naprawdę ciężko, ciężko jest ich ograć.
A jak zadzwoni do pana jakiś kolega, kogo, którego Zastal będzie chciał ściągnąć, to co pan mu powie? Załóżmy, że pana tu nie ma i powie: Michał, idź do tego Zastalu czy nie? Bo dzwonicie między sobą przecież w takich sytuacjach, tak?
Tak, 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 jasne. Nie no, powiem wszystko jak było, ale no generalnie teraz wszystko się wyprostowało, można powiedzieć. Teraz jest wszystko tak, jak być powinno już od, już od kilku miesięcy. Oczywiście na początku były te turbulencje, o których każdy miał świadomość, jak tutaj przychodził, że, że tak to może wyglądać, ale no trzeba też przyznać, że klub wyszedł na jakąś tam prostą i, i
Chociaż wybory nie wiadomo, czy nie zmienią pewnych rzeczy, no ale to już przyszłość.
różnie może być. No to są rzeczy, na które nie mamy wpływu, ale no... Mm,
Ale co pan powie? Idź, będziesz się dobrze bawił? <laughs>
nie, myślę, że taki sezon ciężko będzie powtórzyć, <laughs> ale, ale no, ja no powiem, oczywiście od kilku miesięcy no, klub jest stabilny i, i wszystko jest tak, jak być powinno.
I oby tak było. Dziękuję serdecznie. Dziękujemy za cały sezon.
Dziękuję bardzo.
Yy, w sobotę się widzimy w Ostrowie osobiście, więc tam jeszcze chyba się pożegnam z panem, bo w niedzielę wy macie z kolei pożegnanie. Możemy tak. już powiedzieć kibicom, że o dwuna- w niedzielę o dwunastej w hali C R S ma być mecz koszykarze kontra chyba klub kibica, o ile się nie mylę. I tam jak zawsze co roku potem autografy, zdjęcia, cudawianki, także pana Michała Kołodzieja będzie można, gdzie kamera? Będzie można pana Michała Kołodzieja, tu pan miał coś pokazać, tak.
Tutaj, okej, tak, zapraszam wszystkich o dwunastej w niedzielę.
Pięknie. Będzie można po raz ostatni w tym sezonie dotknąć, bo co będzie w przyszłym, to tego nikt na dzisiaj oczywiście nie wie. Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego, bez względu na to, gdzie pan będzie grał.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.